Organizuję imprezę halloweenową dla Thundera. Boże, jak tu jest cudownie.
Ale zajebiście!
Ale zanim przejdziemy do organizacji, każdy Thunderek ma do wylosowania postać, za którą się przebierze.
Czyli strój se losuję?
Tak.
A tobie mam nie pokazać, tak?
Nikomu.
Okej, zaskakujące.
Dasz radę to przygotować?
Chyba da.
Nie mogę ci pokazać.
No nie.
Nie patrzcie.
Nie patrz.
<laughs>
Okej.
No to przebranie w moim stylu.
Moje przebranie zdradzi mi na może nie samiutki koniec, ale na pewno nie teraz. No dobra, czas upolować jakieś fajne, ale to fajne ozdoby. I wiem, gdzie większość z nich znajdę, także lecimy tam. Potem jeszcze musimy kupić dynię, przygotować przekąski i w ogóle dużo rzeczy zrobić, także let's go. Chciałam wam ponagrywać, jak się krzątam po tym sklepie, ale tam było tak dużo ludzi, że po prostu głupio mi było wyciągnąć kamerę. Ale mam rzeczy. Powiem wam tak, to nie wygląda, jakby to było dużo, ale jak się to rozłoży, będzie zajebiście. Tu jeszcze przygotujcie się na stos dyni, a teraz idę do firmy, bo jeszcze muszę sobie przygotować listę rzeczy, które muszę kupić na przekąski. Mam już listę, w sensie tak wygląda moja lista aktualnie. Znajduje się ona na 5 karteczkach. Muszę to przepisać do telefonu, bo inaczej nie ogarnę się w sklepie. I zaraz jadę. Jest już późno, myślałam, że się szybciej wyrobię, a jeszcze dzisiaj chcę większość z nich, o ile nie wszystkie, przygotować w domu. No dobra, plan jest taki, żeby nie przyłapać się ochroniarzowi na nagrywaniu w sklepie. Jakby nie wiem, czy wy rozumiecie mój poziom stresu, ale się strasznie boję, że ktoś mnie publicznie okrzyczy. Dlatego ukrywam się w alejce, gdzie nikogo nie ma. W sklepie znajdę gdzieś suche lody, te takie, znaczy ciepłe lody, te takie, co się kiedyś jadło, to mają piankę w środku, są takie zaokrąglone.
Nie wiem.
No dobra, kochani, prawie osiągnęłam sukces. Na dworze już pada, już mi się nie chce, już jest późno. A mówiąc prawie, zabrakło mi jednej ważnej rzeczy, ale nie poddaję się jeszcze. Zamierzam na story się was zapytać tu wrocławian, gdzie mogę zdobyć te ciepłe lody. Te pamiętacie, te z dzieciństwa, te takie malutkie, takie. Więc co, lecimy do domu. No dobra, jesteśmy na mieszkaniu, tam mam wszystkie rzeczy, no i ogólnie rzeczy, bo ja się dopiero co przeprowadziłam, więc jest tu syf. Wracając, było już tak późno, że miejsce, w którym chciałam kupić dynię, było zamknięte. Więc liczę na to, że kupię je jutro i będzie git. Jest tak późno, że nie chcę mi się już dzisiaj robić żadnych przekąsek. Ja jestem osobą, która odkłada wszystko na ostatni moment i uważa, że będzie dobrze. I szczerze, tak chyba zrobię. Także kochani, widzimy się jutro. Trzymajcie za mnie kciuki.
Dzień dobry, kochani! Nie spałam północy, bo tak się stresuję tą imprezą. Nie wiem czemu, w sensie chcę, żeby była jak najlepsza. I co? I mam wrażenie, że już mam za mało czasu, mam wrażenie, że nie zdążę. Gdzie tu jest światło? Mogę was położyć tu. Teraz w mieszkaniu zrobimy 3 z 8 przekąsek. Robimy mumię z Oreo. Robimy pająki z tych Oreo. I robimy straszne truskawki. Mało czasu, mało czasu, dobra, biorę się do roboty. Pijcie wodę, kochani, woda jest zdrowa. Teraz uwaga, bo robię to pierwszy raz. Niech mi to wyjdzie. Buu. Wyszło dość spoko. Wy jeszcze nie widzicie w głowie tego, co ja widzę, ale tu jeszcze będą narysowane twarze takich duchów wyjących i wydaje mi się, że to wyjdzie bardzo fajnie. Przechodzimy teraz do tych mumii. Wiecie, jak to jest trudne, żeby kamerować i robić jednocześnie? Jedno oczko, drugie oczko. Nice! Teraz muszę tak zrobić ze wszystkimi. Uwaga! Będzie super, super cool transition. Boom! I mamy! A mumię robimy za pomocą dalej białej czekolady. Mniej więcej tak, ale muszę bardziej roztopić czekoladę. Są piękne. Muszę poczekać trochę, jak wystygną, to je przełożę tu i miejmy nadzieję bezpiecznie przełożę, przewiozę do firmy. Widzimy się w firmie. Ogólnie to tanderki, przynajmniej większość z nich nie będzie wiedziała, jak to wszystko wygląda, ale zanim tu jeszcze wszyscy są, to muszę wykorzystać trochę ich siły.
Chłopaki!
To poproszę tu! Tu, tu, tu.
To taki kącik? To ciężkie.
Tak.
Ekstra!
Mamy nasze duszki truskawkowe gotowe. Teraz przechodzimy do naszego Boo Mix. Z czego nasz Boo Mix się będzie składał? Monsterków, Smartiesów, M&M'sów, tych gwiazdek, posypki, oczu, tych precli. Zostanie to oblane białą czekoladą. Trochę się boję. Pierwszy to mówię.
Co to ma? Co ma z tego wyjść? Jakby... Okej. To wygląda jak coś bardzo dziwnego.
Boże, ono jest... Będzie git. Teraz zabieram się za robienie pajęczyn, pająków. Zostawiamy to do wystygnięcia i lecimy dalej. Teraz jak mamy pajęczyny, no to musimy zrobić pajączki. Ale super to jest! No popatrz, jaki słodki!
Fifi raz, dwa pozbędzie się arachnofobii.
I wszystkie pajączki gotowe. Teraz mamy... Co mamy? Gniazdo pająków na stole.
Nice. Kolejna fajna, prosta rzecz to duszki z mini lodów. Dzięki w ogóle za pomoc w znalezieniu. Robimy szybkie transition. Pum! Tada!
A kuci, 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 a kuci, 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 a kuci, kuci, kuci. What's up, bro?
Teraz zrobimy grave, cmentarz. Każdy tutaj dostanie trochę puddingu do środka.
A ty właśnie nakładasz ziemię, która nie jest ziemią.
Tak. Prawdziwą. Nie, to jest prawdziwa ziemia.
A, prawdziwa, tak?
Mhm. Ej, nie wygląda to źle. Widać, że nagrobek, po prostu bardziej zaokrąglony. Jestem ciekawa, czy ktokolwiek w ogóle będzie to jadł.
Czyli wiki co? Sprzątamy i zabieramy się za dekorowanie firmy.
Tak, to papa, chłopaki, do zobaczenia na imprezce.
Pa, pa!
Czekaj, czekaj, ty zostajesz, ty mi tu będziesz pomagał, ty nigdzie nie idź.
<laughs> Ale wziąłem okulary, czyżby okulary?
Nara!
Nara! Turbo grzyb.
Coś, o czym wam nie mówiłam, to to. To jest taki materiał, który rozwiesimy tu wszędzie, na stojakach, żeby zrobić taki fajny klimat. Liczę na waszą pomoc, chłopaki, bo ja tego sama nie dam zaraz <laughs> zrobić. Czas nas goni, ale powoli się tutaj dzieje. Rozstawiliśmy statywy. Ucinam ten materiał, żeby go połączyć, żeby był jeszcze wyższy i zaraz będziemy go nakładać na... Co się stało?
Ucinam ten materiał.
Musiał mi wyjaśnić ten żart, bo nie ogarnęłam.
Wiki, a masz pozwolenie na pracę na wysokościach?
No właśnie nie, i się boję. Ale ja bez kitu boję się drabin. Ja naprawdę nienawidzę drabin. Ale czego się nie robi dla filmu?
Drabina z 5 schodkami.
Ale już mi się to podoba, ale już mi się to podoba. Uwaga, patrzcie na to, patrzcie tam. Będą jeszcze światła. W ogóle już mamy balony naplompowane helem. Ogarniamy tutaj, żeby piękne, ładne przekąski tu były. To pięknie, ładnie poogarniamy. Lecimy dalej.
Chodź, musisz ocenić naszą pracę z pajęczyną. Ale widzę, jak patrzę na to, to gówno robiliśmy.
Tak? To będą poprawki. O nie! Ależ to, zasłoniliście tu pięknie! Cudownie! Dziewczyny, idźcie już tam, bo oni nie dają rady, błagam, pomóżcie im. Znaczy, super, dają radę!
Ten.
Wow! Witajcie w naszej firmowej łazience, gdzie zaraz będzie moja przemiana w mój charakter. Ja mam moją cudowną Natalię, charakteryzatorkę. I tak, pierwsze ja sobie muszę zrobić szybko makijaż, zrobić włosy, a ona zaraz zrobi mi coś fajnego.
Zobaczycie.
Zaraz zobaczycie. Lecimy teraz z charakteryzacją.
Jak widzicie, mam już usta pomalowane, włosy zrobione, opaski nie będzie, ale łatwiej jest po prostu robić jeszcze drugą kartę u góry. Co innego na głowie. Którą mamy godzinę partii, bo ja mam...
Za 12.
Za 12 minut oni tu będą?
Mhm.
O, nie mogę. Jestem gotowa! W ogóle nie mówię wam, kim jestem. Mam nadzieję, że zdołacie odgadnąć w komentarzach. Nie umiem chodzić w szpilkach. Ale jest totalny sztos! Nawet ja tego nie widziałam. Boże, jak tu jest cudownie.
Ale to wygląda w ogóle.
Ja muszę przyznać, że i wasze charakteryzacje są zajebiste. Dobra, kochani, ja was powoli już będę tam zapraszać.
Ja pierdzielę!
Ale kozacko!
Zajebiste!
O, Jezu!
Smakołyki!
O!
Ej! Gdzie są komputery?
Ale zajebiście!
Jak inne miejsce, dosłownie. Ej, stary, zobacz, ile tu było roboty!
Mnóstwo! Ile serca włożonego!
Masa! Ej, sama to robiła Wiktoria, czy z wami? Z wami.
No z nami.
No, no, no.
Ale jestem głodny!
Głodny jestem,
Dobra, kochani! Zaczynamy imprezkę! To trzeba napełnić alkoholem. Zapomnieliśmy.
Sokiem gumisiowym.
Mały księdza, powiedz tak.
Szybka akcja, tak!
Fifi, ja przy organizacji tego filmu postanawiam, że musimy zażegnać twoją arachnofobię.
No dobra, niech będzie.
Widzisz tego pająka?
No.
Myślałam, że go zje, ale okej.
Uuu, tu straszy, wow. O nie, Scooby-Doo!
To masz!
Tu jest.
Nie kłamał.
A, Glencu!
Imprezki ciąg dalszy, panie i panowie. Ej, to jest twój film, nagrywaj.
To jest moje, no to nagrywaj.
Aha, zajebiście.
Nagrywaj.
Dzisiaj mamy alkohol na stole, smakołyki na stole, a obok stołu piękne kobiety. Co tam, mordo?
Mega git, stary.
3, 2, 1! 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam! Niech żyje nam!
A kto?
Dziękuję! Gwiazdka! Wasze zdrowie, widzowie.
Ja pierdolę. Jest cyk.
Hello, I'm Tony Hawk and you watching X Games.
I may be jackass. Wow! Dobra, jest git. Nie! Niszczyciel zabawy, stary.
Działa. Ej, pękła! Jest na pół przedzielona.
Nie, nie, dobra, koniec głupot. Koniec psot.